Dzień dobry, witamy Was serdecznie w niedzielne przedpołudnie, a właściwie już południe, bo za sześć minut godzina dwunasta.
Mhm.
Byliśmy w pracy, później ja byłem w Intermarché, u nas otwarte było, gdzie indziej na pewno też, bo brakło nam artykułów pierwszej potrzeby do przepysznych ciasteczek.
Tak, bo wczoraj robiliśmy cynamonki, jak widzieliście, i stwierdziliśmy, że jeszcze dorobimy trochę.
Tak. Takie piękne cynamonki nam wyszły.
No i yy, właśnie zabrakło masła, zabrakło jajek, także
Sorry, że na wizji, ale...
przełożę na mniejszy.
Mm. Powiem wam, że przepyszne. Danusia fajną tą polewkę zrobiła tutaj.
Czarna polewka.
No nie. Ale jest przepyszna, bo jest z dodatkiem cytryny. Bo ty mówię, że jeszcze słodsza by była, gdyby była woda i cukier puder. Ale Danusia dała inaczej i jest super. Jest po prostu z cytrynką i taki na pierwszy rzut oka jest bardzo słodkie, ale nie jest. Wcale nie jest takie, bo czuć cytrynkę. I powiem wam, że przepysznie smakują, przepysznie pachną. Ja już jem drugiego takiego. Odbiera mowę normalnie, takie jest pyszne. A dzisiaj będzie imprezka, więc się powoli szykujemy. Wspólnie żeśmy w kuchni trochę porządzili. Jeszcze Danusi tam na pewno coś będę pomagał. Wczoraj żeśmy robili jeszcze sałatkę, także do późna mieliśmy co robić. Powiem wam wczoraj.
I dzisiaj od rana to samo.
I dzisiaj od rana to samo, bo jest dużo do pieczenia i ja troszeczkę ponagrywam i później Danusie zmienię w kuchni, bo będziemy piec jeszcze nuggetsy smażyć, nie?
Tak?
Mm. Ja mówię wam, nie mogłem się oprzeć, więc musiałem zjeść. Przepyszne są. Jak się je robi, te cynamonki, to też przepięknie pachnie. Udały nam się, jesteśmy zadowoleni. Przepis był, robiło się według przepisu, ale pięknie, wszystko ładnie wyszło. Powiem wam, że byłem mocno zdziwiony, jak pojechałem do Intermarché, bo pojechałem rano o dziewiątej. Bo Danusia zobaczyła w necie, że jest od dziewiątej czynne. I myślałem, że będę pierwszy, że nie ma nikogo. Jak tylko zacząłem skręcać w stronę Intermarché w lewo, jak zobaczyłem pełny parking <laughs> samochodów,
No.
Naprawdę byłem zaskoczony. Naprawdę, jechałem z myślą tą, że w ogóle były, ulice były puste, no to zajechałem, to jest pięć minut. A ja nie wiem, czy było pięć minut. A tu tyle samochodów. No i szybko zrobiłem zakupy, co prawda, ale do kasy to się stało i stało i stało i stało.
A ja teraz robię makaron w, so w sosie pomidorowym, pomidorowo-czosnkowym właściwie i z serem mozzarella.
Mhm. Pomidorowo-czosnkowym. No i ser mozzarella. I ładne.
Także jeszcze trochę.
Ugniataliśmy troszeczkę czosnku.
A właściwie tu ugniatałeś. <laughs>
No, ale my tak mówimy, że to myśmy robili, no bo robiliśmy. No, nie siedzimy i nie nudzimy się, jest co robić, kochani. Także tym wszystkim, którzy dzisiaj też mają imprezkę jakąś rodzinną, przyjacielską, jakieś spotkanie, to oczywiście życzymy Wam jak najlepiej, jak najfajniejszego spędzenia czasu, naładowania akumulatorów, jak to się mówi, bo przed nami kolejny tydzień. A ja mam znowu déjà vu. Tak mi się wydaje, że dwa dni temu Wam mówiłem, że dobrego startu w nowy tydzień i teraz też. Dobrego startu w nowy tydzień. Tak leci czas. Później się przebierzemy, no i pójdziemy na imprezkę, wiecie, i, no i potrwa kilka godzin, bo to będzie taka, taka połączona imprezka i, i będzie miło. Będzie rozmowa, będzie jedzonko, nie Danusiu?
No.
I będziemy sobie miło spędzać czas. Ja lubię takie imprezy, nie wiem jak wy, ale ja lubię. No i zaraz skończę nagrywać. Później jeszcze się pewno coś dogra. No i pójdę Danusi dalej pomagać w kuchni. Bo jeszcze robótki trochę mamy. Ale powiem wam, że wczoraj byłem miło zaskoczony, że mój organizm nie dopominał się jedzenia. Bo ja lubię jeść, różne rzeczy lubię jeść. A właściwie jem wszystko oprócz pomidorowej, jak wiecie. A wczoraj tak jakoś fajnie, może, może po prostu czasami tak organizm ma, nie Danusiu, że
Przesyt taki, nie?
przesyt jakiś taki, no. I powiem wam, że dobrze się czułem i, i dzisiaj też tak za bardzo nie, nie szalałem, ale śniadanko miałem syte, bo Danusia mi dała listę, miałem kupić trzy rzeczy tylko w Intermarché, a ja jeszcze sobie dokupiłem kiełbaski pieprzowej. Polecam wam, bardzo pyszna kiełbacha. Jak ktoś lubi na gorąco, na śniadanko sobie zjeść. Jak ją kupujecie, to się nie wystraszcie, bo ona jest taka mięciutka, jest surowa w środku, bardzo, bardzo mięciutka. I ją się po prostu mm, lub do gotującej wody, lub po prostu gotować. Ja gotuję, bo akurat te panie tam proponowały, żeby to dawać do gorącej wody i, i żeby się gotowało. Ona wtedy twardnieje i ma fajny smak. Ale ja sobie tak gotuję po prostu tradycyjnie i też zjadłem, było przepyszne. No i na razie nie muszę. No co zjadłem? Trzy te cynamonki i, i więcej nie jem. No bo później wiecie, imprezka, tam też trzeba coś skosztować, chociaż jednej potrawy. No to trzeba mieć miejsce w żołądku. Także później się jeszcze na pewno zobaczymy. Dobrej, fajnej niedzieli. Nie żegnam się, bo będziemy się jeszcze widzieć.
Jedni pracują, a co po niektórzy w pełni weekend, proszę. Joszulka, reszta bandy, nie wiem, gdzieś, Kukulek gdzieś jest z tyłu. Piracik jest tu oczywiście u siebie, czyli u Kini w pokoju. A Joszulka tutaj śpi sobie, dziewczynka.
Nuggetsiki się jeszcze tutaj smażą, tu już gotowe. Tutaj mamy makaron. E, I co jeszcze? Troszkę sałateczki też jarzynowej. Tomek już zaniósł na dół naleśniki z farszem, także sporo dzisiaj było, słuchajcie, roboty w kuchni.
Mhm, mhm.
Od rana cały czas byłam w kuchni i wczoraj wieczorem, także ja musiałam, wiecie, robić coś, czego nie cierpię, ale cóż, no czasami trzeba.
Tak. Ale po wspólnymi siłami, to znaczy Danusia więcej zrobiła, więcej niż ja dzisiaj. A ja sobie o, spędzam czas z Chopinem.
Ostatnio ja, słuchajcie, się śmiałam, powiedziałam Tomkowi, ty gdzieś tam jeździsz, a ja zostałam sama w domu, bo akurat rodzice byli też w Toruniu, nie było nikogo poza mną i psami. I mówię, ty gdzieś jeździsz, a ja tutaj spędzam poranek z Chopinem. <laughs> I ten
Powiedziała, że spędziła, że zjadła śniadanie z Chopinem.
I poranek właśnie z Chopinem. Oczywiście chodziło o kubek.
Ale oczywiście chodziło o kubek, bardzo elegancki.
<laughs> Bardzo ładny, elegancki właśnie taki, no.
No.
My już, jak widzicie, bardziej,
My już tak, bardziej elegancko też.
bardziej odświętnie i zaraz właśnie idziemy na dół na imprezkę, także już zaraz wyjmujemy nuggetsy i uciekamy na dół.
No bo goście już są.
Także pora obiadowa jest około trzynastej teraz. My, my, jak mamy imprezy, to właśnie przeważnie około trzynastej te obiady u nas wtedy są. No, także jeszcze się pewnie później spotkamy.
Ja, natürlich.
Tomek. <laughs> Kochani, chcieliśmy Wam pokazać, jaki z Tomkiem dostaliśmy prezent imieninowy od rodziców i od siostry z rodziną. O, jeszcze
Satysfakcjonują.
<laughs> satysfakcjonujące. Kajusia zachwycona, bo ona chciała taki, takiego, taką frytownicę beztłuszczową. Także myślę, że będzie tutaj też Kajunia sporo sobie... Jak to się otwiera?
Tak.
Mhm, tak po prostu.
Tak.
No, także będziesz pewnie trochę tutaj w tym działała też, nie? <laughs> Kaja już od razu, słuchajcie, weszliśmy do domu, wyjęła z kartonu e, to urządzenie. Tak jak widzieliście, teraz tą folijkę zdarła. No, także myślę, że będzie tutaj też testować. Może jutro, pojutrze coś tam spróbujemy w tej e, frytownicy stworzyć. Zobaczymy. Dajcie znać, czy macie takie urządzenia. I jak ogólnie jedzenie wychodzi właśnie z takich, z takich sprzętów, bo skoro beztłuszczowe, to ciekawa jestem, czy to jedzenie nie jest suche. Dajcie znać, jeżeli możecie, bo jestem bardzo, bardzo właśnie ciekawa. I jeszcze, słuchajcie, dostaliśmy jedną rzecz.
A mianowicie taki spieniacz do mleka. No, bardzo jestem zadowolona, słuchajcie, bo jak wiecie, ostatnio z tymi moimi spieniaczami to, to było, um, był problem. Ciągle coś tam albo zły kupiłam, że, że słabo spieniał, albo w ogóle nie spieniał, poprzedni mi się popsuł. Także super, bardzo się cieszę z tego spieniacza. Będziemy też pewnie jutro testować. E, zaraz wyjmiemy z opakowania, zobaczymy, jak wygląda bez pudełka. Kajusia mi tutaj pomaga. Tomek na chwilkę musiał jeszcze wyjść, bo tam siostra dopiero odjeżdża. Zaraz do nas y, dołączy Tomek. No, zobaczymy, jak on wygląda. Mhm. O, zobaczcie. Fajny. Biały. Lubię białe urządzenia. A tu jeszcze jest właśnie do prądu podłącza, podłącza ta stacja, tak.
Stacyjka.
Stacyjka. No, fajnie wygląda. Super. Trzeba po, poczytać instrukcję i, i będziemy dopiero mm, testować, bo tak naprawdę nie wiem, jak to działa wszystko.
Tak samo z airfryerem.
Ale, no, dokładnie. Ale wygląda całkiem fajnie. Także jestem ciekawa. No, także takie prezenty z Tomkiem otrzymaliśmy. Bardzo fajne, cieszymy się.
Tak.
Będziemy jutro na pewno spieniaczyk testować.
No to już jest inna klasa spieniacza niż ten
Tak, a airfryera, no to zobaczymy, czy jutro, czy pojutrze tam coś. Jestem właśnie bardzo ciekawa Waszych opinii na ten temat.
airfryera, tak.
Jeżeli macie podobne sprzęty, dajcie znać.
Albo ten sam model.
Dajcie znać, jak, jak smakuje jedzenie z, z takich urządzeń, bo nie wiem tak naprawdę. Nigdy się tym, powiem Wam szczerze, nie interesowałam jakoś tak głębiej, więc po prostu nie wiem.
Mhm, ja też tak nie za bardzo.
No, to, to jesteśmy ciekawi, zobaczymy. Może, może będzie fajnie, <laughs> może będzie pyszne jedzonko wychodziło. No, a spieniacz też super bardzo, także cieszymy się bardzo z pięknych prezentów. A my już po imprezie, zobaczcie, już jest półmrok się robi w domu, także światło już nie takie, więc nie będziemy za bardzo tutaj Was męczyć i, bo wiecie, ten obraz też nie jest taki przyjemny do oglądania, jak jest ciemniejszy, ale chociaż tak pokrótce.
Mhm.
Także jak widzieliście, prezenty super dostaliśmy, na pewno będziemy testować, jak nam te testy będą wychodzić, to się okaże. Tam już Kajusia szukała różnych ym, przepisów, widzieliśmy, że nawet kurczaka tam można upiec sobie, tylko wystarczy przyprawić, także zobaczymy.
Ranny.
No jestem bardzo ciekawa, bo nigdy z takiego urządzenia nie korzystałam, nie miałam i tak naprawdę, jak Wam mówiłam, nie interesowałam się zbytnio, więc jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko, wiecie, będzie na co dzień funkcjonowało i czy zda u nas egzamin, bo to różnie może być. Ale wiem, że Kaja ma zapał, Kaja lubi takie rzeczy i jak coś, to ona sobie tam na pewno będzie coś próbowała wymyślać. No i bardzo dobrze. A my teraz sobie odpoczywamy.
Tak. Odpoczywamy, ja jeszcze do pracy, osiemnasta trzy. No szybko, a już buzię mamy czerwoną faktycznie, już oświetlenie.
No dlatego właśnie oświetlenie już kiepskie, nie? Ale tak no już wczoraj mówiliśmy, że nie wiemy, jak to z dzisiejszym vlogiem będzie ze względu właśnie na tą imprezę i
Mhm. Imprezę. No trochę się przeciągło, ale, ale było bardzo fajnie. Będziemy powolutku testować, spieniacz jutro może.
spieniacz koniecznie jutro, bo spieniacz to, tak, to, to było takie moje ciche marzenie wręcz wam powiem szczerze.
No.
Chcieliśmy, zresztą wam mówiliśmy co i rusz, że spieniacz to i widzieliśmy w Netto, tylko on był dosyć drogi, osiemdziesiąt dziewięć złotych chyba.
No prawie dziewięć dych.
Co tam?
I airfryera też.
<laughs> Airfryera to tutaj słuchajcie, przede wszystkim Kajusia na tego airfryera polowała.
No.
Była taka akcja tydzień temu w Biedronce, że były duże promocje na różne towary, minus siedemdziesiąt procent, jak się przynajmniej dwie rzeczy wzięłoby z tych, wiecie, produktów przemysłowych.
Tak.
No i jak czytaliśmy tam ten opis, to nie było zaznaczone, że marka Hofen jest wyłączona z tych, z tych promocji, więc liczyliśmy po cichu na to, że właśnie airfryer, który tam był wśród tych różnych produktów, również będzie na promocji.
Nie, nie było.
Jednak kiedy podeszliśmy do kasy, akurat była pani, która... Byliśmy w kasie w ogóle tej samoobsługowej. Była pani też, która nam pomogła, więc towar skasowaliśmy, tego airfryera i skasowaliśmy też kartę Biedronki, no ale jednak okazało się, że ten produkt nie jest na promocji, a promocja go nie obowiązywała, więc zrezygnowaliśmy, bo kosztował dwieście złotych, a na takie wydatki nas nie, nie, nie było stać, nie jest stać.
No.
No i właśnie od tego się zaczęło, że y, tam coś dzwoniłam do siostry mm, właśnie w związku z airfryerem, bo ona, ona ma taki sprzęt, wiecie, ona lubi tam mm, gotować, kucharzyć i tak dalej, kombinować w kuchni, eksperymentować w kuchni.
Eksperymentować.
Ja zupełnie nie. No i tak się chciałam jej podpytać, ona oczywiście mi potwierdziła, bo ja jeszcze powiedziałam, jak za taką niską cenę, to ja chętnie kupię, bo, bo faktycznie gdyby to było dwieście złotych minus siedemdziesiąt procent, to to cena bardzo atrakcyjna, to mówię, to wezmę.
No, sporo.
Ale tak specjalnie to, to nie, to nie kupowałabym. No i może siostra to wyłapała i wiecie, i nam taki tutaj prezent wspólnie z rodzicami zrobili, także um, powiem Wam, że Kaja już od jakiegoś czasu mówiła o tym urządzeniu, że, że właśnie chciałaby, że... Ale ja tak mówię, a nie mamy gdzie postawić, a to coś tam, wiecie. Bo ja, ja, jak wiecie, że, że ja nie, nie lubię um, kombinować w kuchni, więc dla mnie to tak Pół na pół. Ale jak dostaliśmy, to fajnie, to będziemy na pewno korzystać i będziemy kombinować i testować.
Tak.
No.
Jutro będziemy testować z wami, pokażemy.
No, wiesz co, nie wiem czy jutro, bo my mamy trochę resztek z dzisiejszego <laughs> obiadu, dostaliśmy na wynos, nie?
A, no tak.
Ale w najbliższym nie.
Bo z imprezy faktycznie.
Wiesz co, mam ochotę, tutaj Kajusia mi pokazała i tak mi naszła ochota, żebyśmy sobie właśnie kurczaka upiekli w tym. Zobaczymy, jak
I,
No.
wyjdzie.
i takie frytki własnoręcznie.
I frytki, tak, no. Tutaj Tomek kiedyś wypatrzył w Lino takie ziemniaki właśnie.
Ziemniaki, takie specjalne, tak, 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 bo tak mówię, że są takie ziemniaki czasami, że mimo ktoś ma dobre umiejętności, da na patelnię, na olej i one są takie po prostu, wiesz, takie ciapki, takie, takie, bo ziemniaki się nie nadają akurat dane na frytki, no.
Mhm. Tak, tak.
Także te ręczne jest duże ryzyko, że i takie wyjdą, ale jak sobie kupimy te specjalne, to, to czemu nie?
Spróbujemy, zobaczymy właśnie jak to... Jestem ciekawa, bo wiecie, ja y, cały czas mam w głowie, że, y, że skoro to jest beztłuszczowe, to po prostu te, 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 to, to jedzenie wyjdzie suche. Takie mam cały czas odnoszę wrażenie, ale, ale może faktycznie tak nie jest.
No tak, tak. No frytki może nie. Może tak nie jest.
<laughs> No więc zobaczymy. Zobaczymy.
To znaczy, bo tu tam jest kilka trybów i na przykład jak mamy air fryer, no to, em, to wtedy pieczemy jak w piekarniku, a no na przykład y, toast, no to na przykład opiekamy tosty i takie
Mhm. Mhm. Aha.
Mhm.
różne.
Nie wiem, czy słyszycie Kajusia, ale tutaj nam trochę tłumaczy. Ona właśnie tym się bardziej interesowała, więc wie, o co chodzi.
Tak, słuchamy co mówi.
Dobra, to tam my się jeszcze zapoznamy z, dokładnie z instrukcją i tak dalej. Nie chcę Wam już dłużej prze-, przedłużać tego vloga, bo widzę, jaki jest fatalny obraz, słuchajcie.
No, czerwoni jesteśmy.
Także dziękujemy Wam bardzo za, za to, że jesteście z nami. Serdecznie Was pozdrawiamy, życzymy przyjemnego niedzielnego wieczoru.
I do zobaczenia jutro.
A i, now-, i dobrego startu w nowy tydzień.
Jak najbardziej. I dobrego zdrówka oczywiście.
Tak. No.
I humorku też.
<laughs> Tak jest. To trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.